Siema, dzisiaj ciężko od Bambi i na kanał Bana. No my zobaczycie taki pieśniu. One.
Piosenka.
Piosenku one, two, three. Я играю в Fortnite, и я хочу, я умею снимать мои Fortnite. Я играю в Fortnite, или я хочу, я играю pierwszego sezonu naszego Fortnite'a ulubionego. Nasza Fortnite i gramy to Fortnite na P S u меня. Игра, ах, я играю каждый день, чтобы из себе киви. Ile я хочу и tyle буду себе киви.
Moja mama mi kupuje waldolcy, faldolcy we Fortnite. Jestem taki bogaty. Każde karnety ja dostaję, bo jestem bogaty. I, i zaczynam grać sobie Fortnite'a od pierwszego sezona. O, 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 o.
My i, i My играем я Fortnite, или я хочу, чу-чу, или я буду mojego ciężkiego życia. Ja sobie moje dwa kilo but, oj-jaj-jaj, ja znam, nie znam co robić, jak ja mam dużo kiłów, ja mam zrobić, ale ja mogę nie sobie nie ich, tylko to niech nasrać, ja nie wiem co robić. Oj-jaj-jaj, kolega pomóż mi, oj-jaj-jaj, ja nie znam co robić. Mój kolega może pomóż mi.
Sadam.
Nie chcę być kolega, nie mów mi nie pomagać, ja sobie nie same.
I gram w Fortnite'a. Myśli każdy, że gram w Fortnite, nie gram w Fortnite'a. Tak my gramy na telefonach. Myślicie co, że to niełatwe, ale to łatwiutkie. Mamy aimbota. No wiecie, że co? My jesteśmy?
My bro, my вміємо забивати кіло, ми забиваємо нашого кожного дня по десять кіло. Ми вміємо забивати, і я зараз роблю, але не можу дати. Я не знайшов. Oni nie wiem, czy oni можуть бути у мене, а я за них найду і заб'ю моєго чеського скора.
Мене не прикрило.
Я їх роблю. Или я вмію, то я роблю. Я хочу забивати, или я хочу, то я заб'ю. Я вмію забивати кіл, я грам кожного дня. Fortnite, я вмію забивати.
Як таке?
Я мам тебе мам, нашов я моєго колега, але то не он є моїм кілем, а го не заб'ю до tego. Ja ношу бамбіків, я не шаб'ю, за шаб'ю, за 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 зроблю.
Mój kolega tutaj postawił palatku i nie zabrał sanduk, ale ja zabiorę sobie tego sanduka. Ojajajaj. Mój kolega ma cztery, ma cztery trzecia. Ja nie wiem, co robić, ale ja go nie lknął. A ty nie markowania. Ja мію себе te wszystkie kiły.
Nie wiem, co Gram w Fortnite, jestem taki. No wiecie, że moja, moja mystika to jest taka słaba. Ale wy wy widzieliście, jak Jaśmina gra. Ona jest spocona, a jak wy nie widzieliście. Ona jest po prostu spocona, ale ona jest nobacka, a ona czeka, no, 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 nuby są nobacki. Ona trochę też nobacka, ale dobrze gra. Ja mówię teraz pro Jaśminę, ale ona dobrze gra. Ona jakby trochę nobacka, ale no może być dobrze. Wali kile dużo fajnie, po boksu jest w ogóle bomba.
Ja мію себе te wszystkie kiły. Ja sobie to były moje.
Jak powiedziałam, że na Jaśminę, że jest nubem, ale to nieprawda, po prostu pomyślałam, że to naprawdę. Powiedziałam na drugą Jaśminę, mam kolegę Jaśminę, tak powiedziała, tak powiedziała, że ja gram w Fortnite i jestem mały, kidek, kidek. Jak wiedzieliście, to nie jesteśmy kidami. Twoja, two, twoja mama mówi, że jesteśmy kidami. Wiesz co? Chyba mam życie jakby nie małe, ale dużo jestem ty. Mam, dziewię- mam dziewięćdziesiąt lat. <laughs> Inaczej się szokuję. Mam więcej od ciebie. Tak myślicie, że powiedziałam teraz na was trochę źle. Nie, to nieprawda. Ja chciałam tylko powiedzieć, że nie jestem kidos mały, ale wiecie, że jest słabo i normalnie.
Ale ja zabił wszystkie kiły, co zaraz mój kolega teraz, это wszystko nieprawda.
Śpiewaj, to ja zrobię wszystkie. Ja jedę do Jaśminy samochodem. Znaczy do... Jadę do, jadę do kolegi samochodem Lamborghini, bo wiem co, ona kocha Lamborghini, ale to tak fajnie. Lamborghini w Fortnite jest dobre, ale wiecie, że to złe, bo po prostu jakby wiecie, to by Lambo by było źle.
Ja skakałem nawet mojego kolega, a to on ujechał na Lamborghini, nie minął. Ja хочу szpeknąć, ale nie mogę znaleźć niego. Ale ja skakałem i sam na maszynu razem na Lamborghini. Dadu nas trać kiły, ja хочу niech sabety. Tego to mam zero zabity, ale przy komandy naszą ja i zabywam jak o nich, oni takie nubiki, ja nie понимаю, jak oni myją ut.
Teraz mam cztery kile i cztery rozdziały. Wiecie, że jestem niesłaby, ale wy jesteście może słabi. Choć się nie łamiłana, my jesteśmy na was pokonamy. Wiecie, że mi jest przykro, że wam powiedziałem, że jesteście słabi, ale naprawdę, my jesteśmy dobrzy.
Ale myjemy. I tego to mamy lagi, ja mam. To niczego nie znaczy, tego to podzielę moim kolegą ulubionym. Ten netem. Ja nie mam podzielu tylko nie na всегда nie mam podzielałem moim tenantem. Ale ja mam kiły i хочу zabić nich. Ale kolega nie daje, nie, nie, nie daje, et, ale ja zasadził.
To ty
Ja знаю, де oni chowałeś. Zaraz niech posybywaju. Ale ja naszą cię oni są. Zaraz kureka tobie pomogę, ja tobie i piłki wysadzię. Ja go naшу o o i go chcę zabrać e, i niego szkiła mojego, saby niego mojego.
O. Gram Fortnite'em, jestem normalny, ale nie przeszkadzam nikomu.
Ojej.
Jestem, wiem, że jestem mały, ale jestem dobry w Fortnite.
On ma dziesięć lat, mój kolega ma je. Ale on nie taki mały, ale ma mało H P, ale to niczego nie znaczy. Kolega, dawaj, wyletaj tam. Я хочу поехать тобой на Lamborghini. Gdzie ty tam jesteś? Kolega, ja go lkuję, mojego wszystkiego serca. Ja naszą tam cię lkuwanie jest, tamto jako je. Na niebieskie je. Ale ja sobie was kił, ja mojemu kolegu всегда pomogę. Ale ja mam snajperę, dawaj, kolega ujedzie. Kolega, ty zaraz zginiesz.
Nie posłuchaj mnie, człowieku, ja ci ja nie zginę. Ale może ty? No chyba przecież nie. Jestem normalny człowiekiem, który gra w Fortnite'a od pierwszego sezonu, no i ty też.
Ale niczego inaczej tego, jak masz mało lat, to niczego nie znaczy, ale ty jesteś jak bro.
Sio.
Ale ja mi już było to kiło. I, i, i. Ja zabił zaraz mojego serca, zaraz zabił u kiły sobie ja. A, a. To kolega, dawaj ty pójdę zaraz. Kuda sobie jedno staru, u, dawaj pidziu. Ojej, kolega, де що я знайшов? Gdzie to i było? Ja mam dwa różki nowe, jakie dodał tylko do Fortnite'a. Hmm?
Я соб'ю кіли зараз. Oni такі малі, як не wiem. A
Oni mają siurka małego.
oni ma ciurak mały, ej. Ale w Fortnite same chłopaki grają, tylko i dziewczyny grają, tylko ja rzadko nie widzę. Ale raz u mnie był ukraiński typ. Ja gadałem, to to kolegi i gadałem po ukraińsku, to ja miał gadać, to ja cię Ukrainy ja jestem. Ale слава Україні, ale to niczego nie znaczy. Rosja napała na Ukrainę, moi naród moju. Ojej, nie trzeba poszybywać, jak ja znajdę tylko, конечно, ja znajdę ukraińskiego, ja to od razu dodam kolegów. Ale ja zaraz robił tego typa. Ja napadł na mojego kolegę, mojego Ja go zabił, no.
Tam nie ty był, tam bot.
Bota ja zabił, зараз я скекну ззаду. То є. Ой-яй-яй-яй, куда стрельну. Ой-яй-яй-яй.
Oj, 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 oj.
Kolega, mam typa, ja go zaraz zabił na tego bana. To był zaraz, to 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 ryba. Nie. Ja jestem...
Proszę mnie.
Oj, ja kurwa, ja raz zginął.
No.
Nie тут тебя mojego kolega.
Ja тебе, я на тебе не піду, бо мені просто хочу зараз чекати.
Ja do тебя kolega iду, żona zaraz nie jedzie, ale żona długo jedzie, ale zaraz nam cię robię, ale zaraz pójdziemy kuciaty na aszki i zaraz cię ta буду oszukiwać, kiły mam. Zero, ja mam tylko jednego, a my będziemy знімати, як я буду мати десять кілів буду.
Я записав.
Зараз це напис зараз вони.
Ти зрозуміла?
Ja go zabiłem mojego tego, ja zabiłem go na jakiegoś kanalskiego. Nowy to jest snapy, ja go zabiłem. I mam sto osiemdziesiąt dziewięć, ja a miałem już mojego, ale ja mam osiem dużo. Ojej, ja, nic bez osiem kil.
Można підходити дуже тихенько. Teraz gram w Fortnite i myślę, oh my god, może mnie zabiją? sto procent, bo wiemy, że jestem dobry chłopak. Ale wiecie co? Czasem wolno przegrać. Ale wiecie co? Możemy wziąć pierwsze miejsce. I możemy zrobić wina. Teraz ja tak myślę. Iść do tych typów albo nie iść. Co wy myślicie?
Typu chude to mnie. My go zabijemy na raz, dwa. Mam тебе зробити. Osiem kiły, ale dawaj mi którego dasz ci osiem kiły szabetę.
Tam пацани, там пацани.
Ale którego gdzie ty jesteś? Którego ty сюди? Kolega, ty za tam skinę żony, ty тебя jedzie żona, a, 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 a żona. Kolegi, ja cię to szyję.
Як той пацан мене в небі збив? Все, скоро добивай, не добивай, добивай, добивай. Ну, чого ти побігла? Чого ти побігла десь? Уже нема смислу клітку знімати.